Hej, siemano widzowie, dzisiaj nagrywamy Moto X3M, pierwsza wersja. Zacząłem w to grać pierwszy raz, znaczy gram to na telefonie, ale na kompie gram pierwszy raz, więc... Dobra. O, co jest, widzieliście to? O. Na telefonie ta gra jest nowsza, tylko czekajcie, wyciszę muzykę i właśnie to zrobiłem. Uff, na telefonie mam na przykład ten motor taki czerwony, właśnie ten. Dobra. A widzowie, sorry, że nie mówiłem, ale problem był. Ale już chyba nie będzie, co nie? No. O, dobra, lecimy czołgiem. O, jest meta! Jest meta! Uj, dwie gwiazdki, ale słabo. Jakbyście się pytali, czego jestem taki słaby, to bym powiem tak, ja w to grałem, jak miałem jeszcze chyba 7 lat? Nie wiem. Ale na pewno ja grałem w to, jak byłem młody. I to było w sumie bardzo dawno temu. O! <laughs> Nikt tego nie widział, wow! Ale otwierać bramę. Bum, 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 bum. O nie. O! Nikt tego nie widział. No nie, no co jest? Ja chcę jak najszybciej, a mi tak się wychodzi. I no i patrzcie, 0 gwiazdek, no jakie... Uuu. Uuu, Scooby-Doo. O! Przechodziłem ten level na telefonie, więc no.
O! No ale poleciał. Kamil Stoch dosłownie. Łocie kręcę. Wow. No, dwie gwiazdki przynajmniej mam. O! Znowu taki sam spadek. Jestem... O! To jestem dopiero na 5. levelu. No co jest no? Widzowie, jak macie tą grę, to napiszcie w komentarzach, na którym jesteście poziomie, dobra?
Wacky I can fly!
O! Oh no! Dobra? Nie, nie, nie. Dobra, robię takie. Patrzcie, widzowie, co się nauczyłem. Dobra, wiem, każdy to wie, no, każdy to umie zrobić, więc nie hejtujcie. O, no i 0 gwiazdek. To jest najlepsze uczucie, kiedy masz 0 gwiazdek. Ja się zawsze rage'uję w tej grze. Właśnie, dlatego się rage'uję. <laughs> Dobra, zrobię ten level i to jest pierwsza część odcinka. To w kolejnych częściach będzie po prostu więcej leveli. Tylko mam nadzieję, że odcinek się ostatnio dobrze nagrał, bo kiedyś mi się odcinek tak nagrał, co nie? Że nie nagrało mi się ten. Dobra. No to papa widzowie. Pożegnaj się z widzami. Powiedz głośno, pa. Pa. Dobra, nara widzowie.